Martyna rzuciła się do okna, próbując je otworzyć, ale rama ani drgnęła. Kiedy odwróciła się z powrotem, postać w białym fartuchu była już tuż obok niej. Czuła, jak jej ciało zamiera w bezruchu, jakby coś przejmowało nad nią kontrolę. Mężczyzna podniósł rękę i wskazał na stół, na którym leżały papiery. Jego nieludzki głos wypełnił pomieszczenie. Podpisz. I wszystko się skończy. Martyna spojrzała na stół i zauważyła, że wśród dokumentów pojawiła się kartka, której wcześniej tam nie było. Była to umowa, spisana w staromodnym stylu, z jej imieniem na górze i pustym miejscem na podpis. Tusz w piórze obok wydawał się świeży, jakby ktoś czekał tylko na jej decyzję. Co się skończy? Kim jesteś? Wykrztusiła, próbując utrzymać opanowanie. Podpisz, zanim spojrzysz, odpowiedział mężczyzna, a jego głos zdawał się odbijać od ścian. Martyna spojrzała na niego i dopiero wtedy zauważyła, że jego twarz zaczyna nabierać kształtów, nieznajome rysy przypominały jej kogoś, kogo znała. Nagle zrozumiała, że to jej własna twarz, ale zdeformowana, jakby wyciągnięta z najgorszego koszmaru. Strach ścisnął jej gardło, gdy zdała sobie sprawę, że patrzenie na niego tylko zbliża ją do czegoś nieuchronnego. Nie mogła tego dłużej znieść. Wzięła pióro, by podpisać umowę, ale w ostatniej chwili rzuciła ją na ziemię. Wtedy wszystko wokół niej zaczęło się rozpadać, ściany drżały, światło gasło, a echo głosu mężczyzny stało się przeraźliwym krzykiem. Martyna otworzyła oczy i zorientowała się, że leży na podłodze w korytarzu szpitala. Wszystko wydawało się takie jak przedtem, ale na jej dłoni zauważyła świeże, czerwone ślady, jakby ktoś trzymał ją z całych sił. Kiedy spojrzała na klatkę schodową, zauważyła drzwi, które wcześniej otworzyła, teraz były zamknięte na głucho. Zrozumiała, że musi wyjść z tego miejsca. Nie oglądając się za siebie, wybiegła z budynku. Jednak kiedy wsiadła do samochodu i spojrzała w lusterko wsteczne, zobaczyła za sobą coś, co zamroziło jej krew w żyłach. Postać w białym fartuchu stała na skraju lasu, patrząc prosto na nią.